Siema widzowie, ja jestem Niko, witam was serdecznie na S M P, a dzisiaj Kornik zrobił oto tą wielką farmę enderów. No i jest według mnie bardzo kozacka, bo można sobie perły farmić, nie sprawdzałem, czy hopery działają. Działają i to idealnie. Jak widzicie, perły się ciągle prawie farmią, bo oni nawet się sami tam zabijają, bo spadają. To nie jest robione spawnerami. Ja wam szybko wytłumaczę, jak to działa. Otóż tam na górze, na samej górze jest silverfish. Yy, jak ktoś wie albo nie wie, silverfishe bardzo nie lubią, endermany, przepraszam, bardzo nie lubią silverfi-, sil-, silverfishy. I oni po prostu tepają się tu, żeby go zabić, a tam jest dołek i oni spadają i lądują tutaj. Więc farma jest wydajna, można sobie doekspić troszkę. Kiedy na starym S M P była lepsza, nie, znaczy to nie było S M P, tylko to był taki luźny survival ich. Ja grałem tam chyba jeden dzień. A, i, ale one, no wiesz, jakby trzydziesty level to ty miałeś pięć sekund, a teraz to takie słabsze trochę jest. Ale i tak jest dobra, nie? Ona jest idealna do ekspienia perełek, jak widać, no idealna. Ja tam teraz ogarnę, y, zejście i wejście im, bo miałem piasek dużo, ale nie wiem, czy nie umarłem z nim. Nie, nie umarłem, przecież byliśmy w netherze na odcinku ostatnio, więc co ja gadam. Okej. Okay. Mam wiadro wody? Nie ma. <laughs> Świetnie, świetnie, świetnie. Yy, dobra, teraz możemy sobie używać perełek do woli, bo mamy to taką farmę. Ona nawet sama expi, nie? Perełki, ale level to już musisz ubić. Hehe, lama! Dobra, jesteśmy. Możemy spać? Bez widać drzwi. Dobra, nie chcę mi się spać. Okej. Mamy ciul żelaza, więc sobie zrobimy od razu tarczę. To mi jest potrzebne. Sztandaru nie mam. Dobra, biednie, biednie, nie powiem. I wiaderka dwa, bo ten to jest jeden. I ja muszę ten itemy pochować. Mordo, odcinek nagrywam, co chcesz? Ty, no to jest idiota. Chłop zadzwonił i się rozłączył. Be like. Dobra. Na początku ogarniemy wejście i zejście. Czyli windę po prostu, no bo to jest łatwe. Ech, mam X P, mieć Wędkę. Wędkę. Ja to trochę siedziałem nad tym, ale to jest łatwe. Natomiast bierzcie sobie wędkę, jesteście najbliżej skrzyni i musicie tutaj nakierować. Jak się wam coś jakby złapie, musicie tak trzymać ciągle. To samo się weźmie do skrzynki. Na razie się nic nie łapie. Trzymacie to po prostu, nie? I poczekałem trochę. Jest keep inventory ustawione, bo na razie wojny nie ma, bo tylko na wojnie jest wyłączone. I jak widzicie, mamy rybę. Okej. Teraz lecimy do Netheru, znaczy do Endu, przepraszam. Ogarnąć windę i wszystko po prostu, żeby było. Tak przydałoby się trochę. To trzeba ulepszyć. To wejście, ale to sobie niedługo ulepszymy. Albo w sumie może teraz. Dobra, wiecie co, teraz to zrobię. Yy, weźmy sobie ten skrzynek. Jak to zrobimy? Dobra, poczekaj. To trzeba na samą górę, górę, górę tak polecieć. Dobra, jest. Tutaj też jest. Też jest. Albo to trzeba byłoby gąbkę ogarnąć. Oh no. Dobra, trudno, robię to. Nie mam siekiery, więc będzie długi, długi film. To ma kill w sumie, więc sobie to wykopię od razu. Dobra. Teraz czekam, aż się wykopie. Ile tam jeszcze trzeba czekać? Dobra, już. Niedługo. Żartujesz sobie? Nie. O, jest, dobra. Co jest?
A, ale dostał lamus. To sobie zatkamy. Gdzie to jest ta cholerna woda, no? Jest. Co ty tu robisz, mordziaty? Co ty tu robisz? Mordo, to nie twoje miejsce. Do endu powiedziałem. Czy on za mną przyszedł? Zostawcie mnie wszyscy, nie! Przyszliśmy jakiś manhunci normalnie. Nie udało się. Dobra, jesteśmy. I okej, zejście będzie normalne, proste, ale najpierw tutaj sobie zrobimy nieskończone źródełko. Dobra. I do, dobra. Okej. Bierzemy sobie to. Wlewamy wodę. To jest wciul ryzykowne, ale możemy się uratować perełką, nie? Jakby co, to ja się nie cykam, znaczy trochę się cykam, ale może się uda. Może nie spadnę, może nie umrę. Nie wiem. Wiecie, jak ktoś perełki nie ma, to i tak sobie może zejść. I zrobimy jeszcze tutaj nieskończone. A teraz czas na windę, czyli coś, co jest chyba najlepsze tutaj. Tutaj w sumie też wchodzisz bez windy, ale ja zrobię windę. Albo dobra, nie chce mi się windy robić, widzowie. To będzie tylko zejście, a wchodzić się będzie perełkami, jak normalnie. Sobie to przyznajcie, że tam jest wciul perełek, no to wiesz. Nie zabraknie, nie? Nie trafiłem. Najgorzej w tym środek, tak do środka trafił. Jakie to by było złe. Dopiero spadają, jak ja tu będę chyba. I to jest kozackie. No i sobie expa nabijasz, nie? To możesz sobie spamić w sumie. No i taki sobie spamisz i ciul w to, co ci zrobią. Szerokie ostrze by się przydało, ale nie mam enchantu.
Dobra. Muszę też w ten sposób robić, ale to trochę niewygodnie według mnie. Okej. Patrzcie, widzowie, jaka to jest skrzynka perełek, nie? To jest po prostu królestwo. Trafię? No prawie. Ło, cholipka! No nie trafiłem. Dupa. <laughs> Jaka zmyłka to by była fajna. Tylko można już sobie popsuć. To nam nie będzie potrzebne. Pyk. Pyk. Dobra, chyba tyle wystarczy, nie? Czy do tych domków się uda? Nie. Trzeba idealnie perłą trafić. Jest! Jest! Magic! Dobra, może coś nam pożyczy. Potrzebujemy golda. Masz golda. Nie gadaj, że ona tak ciągle paręnastu godzin. Chwila. Spoko. Damy jej też, nie wiem, co mogę dać. Bo jak widzicie, no, oddamy piglinom rzeczy. A jej dam, co możemy jej dać? Czekajcie, damy jej, nie wiem, pałeczki blaze'u. O! Widzę, masz konia. Widzę, masz konia. To poczekaj. Ale to będzie piękne, ale to będzie piękne. Pa- ok. Dobra, widzowie, patrzcie, co się teraz będzie działo. Czekajcie. Ja mam kowadło, nie? To poczekajcie. Pre, p, prezent, prezent. Nazwiemy to prezent. Dobrze napisałem? Prezent. Dobrze napisałem. Dobra. Jestem akurat przy domku. Jaka faza.
Gdzie on jest? E. Ty, halo? Mm. No to mam tak czekać? Halo? Świetnie, świetnie, świetnie. Będziemy czekać. Teoretycznie się sobie pozwolę, widzę, że bed. Ładnie, ładnie zrobione, przyznaję. Skoro to jest na kreatywie, ale trudno. Tym. O cholercia, coś popsułem, poczekaj. No co? On. A. Elo. Dzyty. Spoko. To jest diaksowa, to widzicie, na bogatości lecimy od razu. Okej. Chodźmy do Netheru. To przyda się pójść trochę. Pamiętam, to był problem z perełkami u nas. A teraz to możemy o takim problemie pomarzyć jedynie. Dobra. Wbijamy i musimy trade'a z piglinami zrobić. To jest najważniejsze, nie? Czy bierzemy zbroję na slot, wszystko ze złote. Po prostu musimy zrobić z nimi trade'a, bo potrzebuję, no nie wiem, w sumie nudzi mi się na tym serwerze, więc robimy sobie trade'y. A, jak chodzi o ten projekt, to jeszcze jest, robię, jeszcze nie mam materiałów, bo na tą ekspiarkę, nie? No to, to trzeba, wiesz, ogarnąć ekspiarkę, ja nie ogarniam, ale spróbujemy zrobić. Wciul, wciul duża ta platforma, to wiecie, trudno trochę to coś takiego zrobić. Ty są! Siema, my friend! Chłopaki! Ale nie, my sojusz, mordo, my sojusz, my sojusz, chodź, chodź, chodź. Trzeba zrobić ładny dół. Jesteś prawilny piglin! Wyjdź stąd. Sam chciałeś. Sam chciałeś, ja nie chciałem. Jezu! Boże, ile was tu jest? Czemu wy mnie atakujecie? Zakładaj. Nie możesz. Tu, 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 tu. Złoto, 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 do trade'a masz. No masz złoto tutaj. Tutaj. Wkopuj się. Jest, dobra. I czemu ja mu nie mogę dać? Może się oddalmy. No. O cholera. Założył ham. Ale mu dałem w prezencie. Weź coś dobrego wyrzuć.
Sm. Ej, żwir! Na ciul mi żwiry. Nie! No ty chamie! Leżysz. Rozumiesz, leżysz. O, perełki dropnął. Dobra, gdzie na mordo? Wracamy do portalu. Jak go oczywiście znajdę, ale wątpię w to. Ostatnia perła ratunku, nie! Muszę wejść na drzewo, żeby zobaczyć, gdzie jest portal. Tak się najlepiej przemieszczać. Pozdro. No nie chciałem coś zjeść, dobra. Pereł klacz. Dobrze. Udało mi się pereł klacza zrobić. Nie umiem postawić, nie umiem wrzucić. A nie, mogę wrzucić. A ja akurat trochę tutaj jest. <laughs> Jeden tylko chyba gdzieś wpadł indziej. Dobra, wracamy do naszego kochanego domku. Się w ogóle uda! Pa! Pa, jak normalnie speedy tu się dzieją. Poszła. Ideolo obok, co tu się dzieje? Dobra, zbieramy materiały na projekt. O co kamon mi chodzi, nie? Ja. Ma. C. O. C. B. Dobra, dobra. Chowamy wszystko, co jest niepotrzebne. Znaczy, znaczy te water to jest do, wiecie, jakbyśmy wpadli czy coś, no to to jest potrzebne, nie? Owoc refisu też może być, to nie? To spada. Piasek dusz na razie też nie, bo on jest beznadziejny. Liście nie, blok brązowy tak. Brązowa wełna. Dobra, to lecimy. Gdzie ta eksperka będzie? Według mnie gdzieś tutaj, bo tu jest największa pustka i tam prawie nic nie ma. Ale w sumie... Dobra, zróbmy ją tutaj. Nie, dobra, bo to będzie brzydko wyglądało. Lecimy tam. Okej. Nie chce mi się tak łazić daleko w ciul, więc będzie ona robiona tutaj. I ona będzie robiona w takim oto stylu, że tu małpki sobie spadają ładnie. Najpierw zaczniemy od koperów, bo one są jakby najważniejsze tutaj. Więc no trzeba zacząć od koperów. Mam nadzieję, że oni pokopią trochę bloków. Ty, bo ja lekcję mam i zapomniałem. Ale dobra, mam za pięć minut. Widzowie. Dupa. Jezu, jak ja nienawidzę lekcji. Po prostu dla mnie lekcje to zło totalne.
Dobra, poczekaj, poczekaj. Poczekaj. No, mogę zrobić trzy hopery. Jeszcze jeden mi brakuje. Kurde, nie masz desek, mordo, gdziekolwiek. No desek ja nie mam chyba, no desek ja nie mam, no. Dobra, niech będą trzy hopery jeszcze. Skrzynię trzeba ogarnąć. W ogóle co to jest, bo totemów już nie mam. Kiedyś trzeba polecieć na rajd. Enderek. Ej, co jest? Bierzemy. Hehe. Kopalty nie. Czekajcie. Tu jest dużo bloków. To wiesz, netherite ty. Daję to szybko na tarczę. O, jakie to jest kozackie. What the fuck. Dobra, czekajcie. Dirt się przyda. Po co tu miałem iść? Po drewno. Nie ma tu drewna. Skrzynki też nie ma. Cholera! Co ty tu robisz? Nie zniszczyłeś moją działkę. To zobaczysz. O, gdzie na za blok? Mam dwa bloki trawy. Gdzie na mordę? Dobra, to robimy tam z koperów. Tą skrzynię sobie i tak weźmiemy, bo ona nie jest potrzebna tu. Mi się zdaje. Jak Marta ma konie, to my pooddamy jej te zbrojki wszystkie, bo ja konie nie będę miał na razie. Nie chcę mieć. Trzymaj. No i niech sobie weźmie. To jest dla mnie syf totalny. Magia. Co jest? Im tu creeper wybuchł. Ja normalnie tak tych perełek zacząłem używać, że to jest hit po prostu. Dobra. To lecimy z tym koksem. Jeszcze tu ostatnią już perełka. Pyk tam. Chyba za daleko troszkę? Nie, idealnie. Time set day. Dobra, tutaj sobie damy skrzynię. Tutaj trzeba zrobić to w taki oto sposób, że... No bo inaczej się nie da niestety, nie? Dobra, to... No lecimy, nie? To będzie na paręnaście dni na pewno, więc będzie z tego jakaś część. Na pewno nie zrobię do lekcji. To jest no, niemożliwe, no, praktycznie.
Nie musi wyglądać ładnie, nie? Mi chodzi tylko, żeby to działało. To jest moja tak naprawdę pierwsza eksperka w życiu, znaczy, którą, nie no, nie pierwsza, bo robiłem, ale one zbytnio nie działały. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Musi być trochę wysoko. Mamy jakby co elytrę, więc na spokojnie nie będziemy musieli wyłazić tak beznadziejnie. Jakby co, jak spadniemy, to mamy wiadro, więc nic się nie stanie. Podnieś sobie, że kreatywny. Nie czatuj. <laughs> Nie czatuj. No ale robimy wiadro, nie? Tylko czekajcie, zjem sobie. Yy, bańkę, jak na kepsie i robimy wiaderko. Nie zrobiłem. Sorry, na chwilę. Sorry. Też ja was przepraszam za to, że się śmieję, ale nie wiem, w sumie co mi się dzieje. Dwie eksperki? Tak. Jedna tędy, druga tu. X D pewnie. Robię sorry za swoje. Wszystko. Tak, druga tu. Bo on robi na kreatywie chyba. No to spoko, rób sobie. Czy to jest chamskie? A no to ja. Dobra, trzeba ogarnąć. Daj parę staków jakichkolwiek bloków. Syplik no nie pozwoliliśmy. Z plusem. A tu są skrzynie. Eee! Podwalimy go. Nope. Patrzcie, co on tu ma. Patrzcie, co on tutaj ma. Czekajcie. Dobra, on tu już chyba nic nie ma. Co jest? Chłop miał ile to temu w ogóle, lol. Dobra, wychodzimy stąd. Co to było? Pa. Perełką się fajnie wychodzi. Dobra, bierzemy, bierzemy. Bierzemy, bierzemy. W sumie teraz zastanawiam się, że można z tego zrobić. Tylko dachu nie będzie można z tego zrobić. Ale dobra, walcz to. Nie! Co? Co? Ej, widzieliście to? Dobra, ja kończę ten odcinek. To tyle. Nara.